Skibidi Toilet Ptaki. Chcę obejrzeć ten odcinek, bo to jest naprawdę dziwna seria. Dajcie mi znać, jeżeli będziecie chcieli, żebym obejrzał wszystkie odcinki i całą tę serię, to dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw, co wy o tym myślicie, ale no jest to dość specyficzna seria. Skibidi Ptaki. Oni sobie tu gadają, no dobra, no ale gdzie Skibidi Toilet? Co oni robią? Jakieś doświadczenia na wronie gigantycznej. Co tu się dzieje? Będzie wrona toaleta? Co jest? To są zainfekowani? Co? Oderwał im głowę? Co tu się dzieje? O co tu chodzi? <clears throat> A, oni tu byli. A oni zginęli? Czy co się wydarzyło? Co się wydarzyło w tym odcinku? Ja cię gwiżdżę.